Cześć, nazywam się Iza. Dzisiaj wspólnie nauczymy się, jak wykonywać papierowe osłonki na roślinkę z masy papier mache. Tutaj, jak widzicie, mamy gotowy efekt. Osłonka na roślinkę. Ta osłonka jeszcze nie jest zaimpregnowana. Zrobimy to w ostatnim etapie. Ona nie jest w żaden sposób farbowana. To jest naturalny kolor masy papier mache. Dla ułatwienia w trakcie trwania naszego warsztatu będę używała nazwy masa papierowa dla ułatwienia. Żeby zacząć robić, tworzyć z tej masy, musimy ją przygotować. Co potrzebujemy do stworzenia masy papierowej? Pierwszy, najważniejszy składnik to gazety. Tak jak widzicie, te gazety są szare, one nie są śliskie. Makulaturę mamy różną, z papieru kredowego, z różnymi ulotkami w środku. Musimy się dodatkowych kolorowych papierów z połyskiem pozbyć. Do wykonania takiej jednej osłonki potrzebna jest gazeta, półtorej gazety. Czyli pierwszy element mamy omówiony. Drugi element to jest tak naprawdę woda. Wodę potrzebujemy najlepiej wrzątek do namoczenia gazety, co pokażę w następnym kroku. Potrzebna też jest woda dosłownie troszeczkę do zrobienia kleju. Klej zrobimy z zwykłej mąki z wykorzystaniem soli. Potrzebujemy misek, 3 sztuk. Jedna duża, taka, w której możecie potem miksować, blendować masę. Sitko do odsączania naszej masy. Może być plastikowe, metalowe, takie jakie macie w domu. Dwie miseczki, jedna średnia, jedna mała. Przydadzą się metalowe łyżki oraz nożyczki. W drugim etapie, czyli jak zrobimy masę, będziemy doniczkę wyklejali, robili z niej formę. Do tego fajnie sprawdzają się inne osłonki, które macie w domu. Ja mam tutaj takie dwie osłonki z mojej pracowni. Zwróćcie uwagę, że ta masa zostawia ślady, więc jeśli chcecie używać białych osłonek i chcecie, żeby one zostały nadal białe, pamiętajcie o tym, że ta farba drukarska zostawia ślad. To będą nasze formy, które będziemy obkładali naszą masą papierową i będziemy pozostawiali do wyschnięcia. Czym będziemy miksować naszą masę? Ja lubię wykorzystywać do tego blender. Bardzo łatwo i szybko można taką masę zblendować.
Przyda nam jeszcze się szklaneczka. To będzie nasza miarka do robienia kleju. Na ostatni etap, jak nasza doniczka totalnie wyschnie, będziemy mogli ją ozdobić. Do tego ja wykorzystuję farby akrylowe, pędzelki, gąbeczka, to co chcecie, będziecie mogli wykorzystać do pomalowania swojej osłonki. Można wykorzystać farby plakatowe, jeśli malujemy z dziećmi. Można wykorzystać farby kredowe, takie farby, jakie macie w domu i chcecie wykorzystać do ozdobienia swojej osłonki. Czym zaimpregnować naszą osłonkę? Ja do tego używam werniksu. W sklepach dla plastyków bez problemu można kupić werniks do prac plastycznych. Werniks używa się do zabezpieczania obrazów przed niszczeniem. Ostatnim elementem są rękawiczki. One nie są konieczne, żeby tę masę zrobić, ale warto zabezpieczyć dłonie. Jeśli chcecie, możecie zabezpieczyć swoje ubranie fartuszkiem. Przyda się podczas miksowania. Do zabezpieczenia stołu można wykorzystać gazety, które nam zostaną po przygotowywaniu masy. To co? Rzeczy na masę mamy, rzeczy do ozdabiania na kolejne dni mamy. Zaczynamy pierwszy etap tworzenia masy. Przed nami pierwszy etap, czyli przygotowanie gazety do namaczania. Warto do tego etapu się przyłożyć. Im mniejsze kawałki wrzucimy do naszej miski, tym szybciej ta masa się nam namoczy. Można do tego etapu zaangażować dzieci. Dzieci bardzo lubią rwać gazetę, papier. Dzięki temu też poćwiczymy motorykę małą. Kawałeczki gazety można rwać bądź ciąć na mniejsze kawałki, tak jak Wam wygodniej. Żeby zrobić 2-3 doniczki, potrzebujemy pociąć, porwać około 2 gazety. Gazety mam już przygotowane do zalania wodą. Taka masa powinna być namoczona minimum 4 godziny, a najlepiej dzień albo dwa. Po zagotowaniu wody zalewamy nasz pocięty, porwany papier. Uważamy, żeby się nie poparzyć. Staramy się tej wody wlać tyle, żeby przykryła papier z lekkim zapasem. Można wykorzystać teraz łyżkę, żeby każdy kawałeczek nasiąknął wodą.
Taką miskę odstawiamy w bezpieczne miejsce. Tak jak wspomniałam, minimum 4 godziny, a najlepiej dzień albo dwa. Tak wygląda namoczona masa. Teraz musimy taką mokrą masę porwać na mniejsze cząstki. Im bardziej podzielimy te kawałeczki nasączone wodą, tym łatwiej nam będzie blendować całą masę. Teraz warto przygotować sobie arkusz papieru do zabezpieczenia stołu podczas blendowania masy. Tak przygotowaną masę blendujemy blenderem do uzyskania gładkiej konsystencji. Masa jest zblendowana. Na razie odkładam na bok, aby przygotować klej. Do przygotowania naturalnego kleju potrzebujemy małej miseczki, szklanki, wody, nie musi być gorąca, proporcja 2 do 1. Potrzebujemy dwie części wody, jedną część mąki. Moją miarką będzie szklanka. Używam zwykłej mąki pszennej, czyli na pół szklanki mąki potrzebuję szklanki wody. Warto w pobliżu mieć mąkę. Czasami ten klej wymaga, aby dosypać trochę jeszcze mąki na sam koniec. Mąka i woda. Stosunek 2 do 1. Dwie części wody do jednej części mąki. W moim przypadku pół mąki, pół szklanki mąki. Mieszam łyżką do uzyskania jednolitej, gładkiej masy. Staramy się tak wymieszać masę, aby nie było grudek. Teraz do mojej masy wsypuję sól. Wsypuję na razie jedną łyżkę. I mieszam dalej.
Ta masa nie musi być gęsta. Ona w połączeniu z naszą masą papierową, którą zaraz odsączymy, będzie stanowiła gęstą masę. Ta masa musi być jednolita, to jest bardzo istotne, żeby nie było grudek, i płynna. Po zrobieniu kleju odstawiamy go na bok i teraz będziemy odsączali naszą masę papierową od wody za pomocą sitka. Aby odsączyć naszą masę, potrzebujemy sitka bądź durszlaku, potrzebujemy miski pustej, do której będzie skapywała woda. Resztę sprzętów możemy odłożyć na bok. Tutaj mamy masę, którą wcześniej zblendowaliśmy. Teraz naszym zadaniem jest odsączyć masę na tyle, aby ona była lekko jaśniejsza, bo pozbędziemy się nadmiaru wody. Możemy to robić ściskając naszą masę nad sitkiem, albo możemy sobie w ten sposób właśnie nadmiar wody wytrącać z masy. Nasze doniczki polecam suszyć w mocno nasłonecznionym miejscu, blisko grzejnika, tam gdzie bezpośrednio promienie słońca padają, na przykład na balkonie. Wtedy nasza doniczka wyschnie równomiernie oraz ładnie estetycznie. Nie polecam suszenia doniczek w piekarniku. Po pierwsze, ciężko nam skontrolować temperaturę. Po drugie, bardzo szybko nasza doniczka będzie pękała i nasza praca po prostu może pójść na marne. Im bardziej odsączymy tę wodę, tym szybciej ten proces wyschnięcia będzie trwał. Taki odsączony papier możecie odkładać bezpośrednio sobie na gazetę, ale ja polecam użyć po prostu innej miski. I tak całą masę musimy odsączyć. Ważne jest to, aby tak długo wyciskać tę masę, aż przestanie z niej lecieć woda. Nasza masa została już odsączona. Teraz musimy ją podzielić znowu na mniejsze kawałki. Po podzieleniu naszej masy na mniejsze kawałki przyszedł czas na połączenie masy z naszym naturalnym klejem. Fajnie, jak ten klej zrobimy przed wyciskaniem tej masy, ponieważ on zdąży nam lekko zgęstnieć. Przed połączeniem lekko go mieszamy.
Jest gotowy do użycia. W internecie krąży przepis, takie same proporcje, ale gotowane. Ja uważam, że nie wpływa to na jakość i wytrzymałość tego kleju, jeśli go przygotujemy na zimno, z zimnej wody, po prostu mieszając składniki, a jeżeli ugotować go na kuchence. Uważam, że tak jest szybciej i bardziej ekologicznie, ponieważ nie musimy uruchamiać kuchenki elektrycznej czy gazowej. Ile tego kleju powinniśmy wlać do masy? Może się okazać, że tego całego kleju nie użyjemy. Musimy obserwować, jak masa wygląda w środku. Musi być na tyle mokra, żeby była plastyczna, ale też nie może być za mokra, ponieważ proces wysychania tej doniczki bardzo się wydłuży. Najpierw wlewam 2-3 łyżki i mieszam ręką. I sukcesywnie dodaję klej do środka. Masa się połączyła, lekko wyjaśniała przez klej i jest bardzo plastyczna. Widzicie? Jeśli został Wam klej, taki klej można przechowywać w zamkniętym pojemniczku do 5 dni i wykorzystać do innych prac plastycznych. Tak samo taką masę można spakować w szczelny pojemnik i przechowywać do paru dni. Maksymalnie polecam do 5 w lodówce. Masa jest gotowa. Teraz czas, aby sprzątnąć swoje stanowisko pracy i zaraz będziemy wyklejali nasze osłonki na doniczki na formę, czyli przechodzimy do drugiego etapu. Osłonki plastikowe, które posłużą mi za formy, też są gotowe. Mogą być ceramiczne, mogą być szklane, to już jest kwestia Waszych preferencji. Kładziemy sobie taką osłonkę, formę na równej powierzchni i zaczynamy lepić naszą osłonkę od góry. Bierzemy sobie naszą masę i mocno przyciskamy do dna. Pamiętajcie, że tutaj te sfery tych rancików są kluczowe i warto się przyłożyć do wyklejenia tej osłonki. Pamiętajcie, żeby przyłożyć się do wyklejenia rantów dna naszej osłonki. Pamiętajcie o tym, że to dno też nie może być za cienkie, ponieważ nam łatwo pęknie pod ciężarem roślinki. Warto naszą osłonką obracać z każdej strony, żeby sprawdzić, czy równomiernie rozkładamy masę.
Jeśli wydaje Wam się, że tutaj masę nałożyliście równo, przyciśnijcie swoją osłonkę do dna, do podłoża i wyrównajcie. I zobaczcie, dzięki temu po wyschnięciu nasza osłonka będzie równo i prosto stać. I obklejamy dalej. Moja forma jest już gotowa. Z każdej strony równomiernie obłożyłam masą moją plastikową osłonkę. Pamiętajcie o tym, że 2 cm masy schnie minimum dobę. Czyli teraz takie osłonki nie możemy ozdobić, nie możemy pomalować, nic z nią nie zrobimy, nawet nie zabezpieczymy jej lakierem. Musimy dać jej spokojnie wyschnąć. Pamiętajcie, w ciepłym miejscu, obok kaloryfera, grzejnika, nasłoneczniony parapet. Im więcej słońca, tym lepiej. Podczas wysychania należy pamiętać o tym, żeby podczas schnięcia obracać taką doniczką co parę godzin albo z dnia na dzień. Taka doniczka schnie minimum 2 dni, a najlepiej tak naprawdę dać takiej doniczce odpocząć 4-5 dni. Po wyschnięciu bardzo ostrożnie odsuńcie te krawędzie, najlepiej nożem albo widelcem i powolutku odginajcie, jednocześnie ruszając tą formą. Dzięki temu bez problemu Wasza osłonka odejdzie od tej plastikowej formy. Ważna informacja. Im bardziej sucha jest ta osłonka papierowa, tym łatwiej odchodzi od formy. Więc jeśli macie problem z odseparowaniem doniczki plastikowej od osłonki papierowej, warto dać jej jeszcze odpocząć i wyschnąć. Po paru dniach przyszedł czas na trzeci, ostatni etap, czyli ozdabianie osłonki. Często uczestnicy warsztatów nie ozdabiają tych osłonek. Mnie też się podoba taki naturalny kolor i faktura tej doniczki, ale opcji na ozdobienie takiej doniczki jest naprawdę mnóstwo. Ja dzisiaj z Wami pomaluję doniczkę dwoma kolorami farb. Wykorzystam do tego farby akrylowe. Ja moją doniczkę musiałam dać do wyschnięcia na 5 dni. To jest długo. Chciałam upewnić się, że ona jest twarda, że się nie rozwala. Jeśli Wy chcielibyście zrobić osłonkę na balkon, żeby była odporna na czynniki atmosferyczne, wiadomo, na mróz ona odporna nie będzie, ale mówimy o takim okresie wiosenno-letnim, wczesna jesień. Do takiej wyschniętej doniczki możemy dokładać kolejne warstwy.
mokrej masy. Wtedy ta nasza doniczka będzie się powiększała i będzie jeszcze bardziej twarda. Dodatkowo zabezpieczenie werniksem zapewni jej wytrzymałość. Biorę sobie kawałek papieru, żeby móc ochronić stół przed farbą. Wykorzystam do tego farby akrylowe. Ja wykorzystałam biały i niebieski. Najpierw pomaluję moją doniczkę na kolor biały. Będę chciała uzyskać efekt ombre, czyli od dołu chciałabym wprowadzić niebieski kolor. Biorę sobie troszeczkę niebieskiej farby i rozprowadzam na dole na białej farbie. Nie pokrywam każdych rowków i zakamarków tej doniczki. Bardzo mi się podoba ten efekt i chciałabym właśnie podkreślić fakturę. Pomalowana doniczka powinna schnąć minimum 2 dni. W internecie spotkacie się z instrukcją, że wystarczy 6-12 godzin, ale powiem Wam, że testowałam różne sposoby i doba lub najlepiej dwie są wystarczające, żeby na 100% doniczka wyschła, żeby farba utworzyła fajną skorupkę i dopiero po 2 dniach będziemy zabezpieczać lakierem taką osłonkę. Na innej osłonce pokażę Wam, jak można modelować papier papier mache oraz jak można go obrabiać i jak można użyć werniksu. Na przykładzie tej doniczki pokażę Wam, jak opracowywać masę papierową, jak przygotowywać naszą osłonkę do zabezpieczenia lakierem. Przygotujcie sobie kawałek gazety, na którym będziecie mogli położyć doniczkę do lakierowania. Przed tym etapem warto zabezpieczyć dłonie rękawiczkami. Mogą być jednorazowe, mogą być wielorazowe. Biorę sobie czysty pędzelek, najlepiej szerszy, wtedy szybciej polakierujemy naszą osłonkę. Wyciskam sobie na paletkę werniks. Werniks kupicie w sklepie dla plastyków. Lekko mieszam i dosłownie na parę minutek zostawiam wymieszany na paletce. Doniczkę z masy papierowej można szlifować papierem ściernym. Można ciąć nożyczkami, jeśli nie jest bardzo gruba.
Warto mieć papier ścierny różnej gradacji. Warto przed lakierowaniem werniksem osłonkę niepomalowaną, taką nieozdobioną, przetrzeć papierem ściernym, wtedy werniks lepiej wniknie w strukturę papieru. Jeśli chcecie, możecie nożyczkami wyrównać sobie brzeg Waszej osłonki. Jak lakierować masę papierową? Tak jak na początku, bierzemy sobie taki pędzel szeroki. Na paletce wcześniej, gdzie wylaliśmy werniks, moczymy taki pędzel i równomiernymi ruchami pokrywamy werniksem naszą osłonkę. Ja używam werniksu białego, ale szczerze, czy użyjecie werniksu białego czy przeźroczystego, nasza doniczka lekko zmieni kolor na ciemny i ja nie zauważam widocznej różnicy, która doniczka bardziej błyszczy, czy z użyciem werniksu przeźroczystego, czy białego. Użyjcie po prostu takiego, jakiego macie w domu. W przypadku malowania farbami nie zwracałam dużej uwagi na to, czy w te rowki nam farba wchodzi, czy nie. Jeśli chodzi o proces lakierowania, tutaj naprawdę już musimy się skupić i naprawdę trzeba się przyłożyć. Im lepiej zalakierujemy taką doniczkę, tym dłużej nam będzie służyć. Taką osłonkę pomalowaną werniksem znowu zostawiamy na jeden dzień do wyschnięcia. Po jednym dniu, najlepiej jeszcze jedną warstwą werniksu pokryć sobie z zewnątrz osłonkę i po wyschnięciu skupić się na środku. Środek też powinniśmy zabezpieczyć lakierem. Pamiętajcie również o bokach doniczki. Je również trzeba zabezpieczyć. Osłonka zabezpieczona werniksem ląduje do wyschnięcia. Moi drodzy, i nasze osłonki na doniczki z masy papier mache są gotowe. Co o tym sądzicie? Mi się bardzo podobają, zarówno ta w naturalnym wyglądzie oraz pomalowana farbami. Naprawdę fajnie się prezentują. Fakt, ona zajmuje trochę czasu, trzeba te etapy podzielić na dni, ale jak sądzicie? Mi się wydaje, że efekt jest tego wart. Naprawdę fajnie mieć taką własną, personalizowaną ozdobę w swoim domu dla swoich roślin. Mam nadzieję, że ten warsztat zachęci Was do dalszego eksperymentowania z masą papierową i do wymyślania fajnych, twórczych rzeczy, które pozwolą Wam ozdobić mieszkanie, dom, biuro i fajnie wspólnie i twórczo spędzicie czas razem. Dzięki wielkie. Do usłyszenia, do zobaczenia.